Cześć, dzień dobry. Witajcie kochani. Słuchajcie, zaczynamy dzisiaj dzień, moje urodziny. Ja się już tak uczesałam mniej więcej. Wykonam sobie lekki makijaż, SPF na twarzy, dodatkowy SPF w postaci BB kremu. I słuchajcie, zmykamy, jedziemy, tak jak właśnie Wam mówiłam, do Niemiec. Na wycieczkę małą, do fajnego miejsca. Może coś Wam pokażę, coś ponagrywam, znaczy na pewno coś pokażę i coś ponagrywam. Zobaczymy, jak będzie. Jedziemy tam pierwszy raz. Jest to niedaleko od nas, bo drogi nam pokazuje 30 kilka minutek. Zobaczymy, jak będzie naprawdę. No i co? Fajnie, że to jest niedziela. Fajnie, że moje urodziny wypadły w niedzielę, bo mam męża w domu, bo możemy fajnie pokorzystać. Wczoraj był za nami bardzo miły dzień, przedwczoraj również, dzisiaj również się taki szykuje, więc no bardzo mega, mega, mega się cieszę i mam nadzieję, że będzie fajnie. Powiem Wam, że maluję się wszystkimi nowościami, które ostatnio, wszystkimi, które pokazywałam oprócz linera, dlatego że no, uważam, że jest to zbędne. Chcę dobrze wyglądać, no ale tam nie muszę się jakoś nie wiadomo jak stroić. Mam bardzo wygodną na sobie koszulkę z H&M ona jest? Chyba tak. I spodenki takie czarne, adidaski zakładam na nogi, plecak na plecy już spakowany, zrobiłam dwie kanapki, trzy kanapki, dwa jakieś tam batoniki dla dzieci, czereśni troszkę wzięłam, wczoraj owoców, jak widziałyście, podostawałam w prezencie urodzinowym, więc wzięłam brzoskwinie, wzięłam czereśnie, wzięłam winogron. Może gdzieś tam będą fajne miejsca, żeby sobie przycupnąć w trakcie naszej rozrywki i zjeść. Ale mam nadzieję też, że będzie coś fajnego w restauracjach i na obiad się gdzieś tam załapiemy. Czy na lody, czy na obiad. Dobra, mega się wyświeca ten BB krem, ale powiem Wam, że ma krycie takie przyzwoite, więc jest całkiem spoko. Nałożę sobie jeszcze korektor i przypudruję trochę twarz, mimo że nie lubię tego robić, ale muszę. No, świecę się jak psu jajca i to jest jedyny minus tego BB kremu. No ale ma ten SPF i to mnie cieszy bardzo, bardzo, bardzo i to właśnie krycie takie na tym poziomie lekkim, ale wystarczającym, jak gdyby, więc spoko. Ja sobie tylko odrobinkę jeszcze tu dołożę. No dobra. Przypudruję bardzo lekkim też pudrem. Ostatnio, jeżeli używam puder do twarzy, to używam właśnie ten z Paese i jest to puder... Przegięłam. Jest to puder, powiem Wam, dedykowany pod oczy. Natomiast ja nie nakładam go tylko pod oczy, ale przez to, że jest taki leciutki właśnie, to bardzo ładnie można przypudrować twarz, jest tak drobno zmielony. No, nie bez powodu nadaje się właśnie pod oczy, ale fajnie matowi tą skórę i tak troszkę go ponakładam w te miejsca, które się najbardziej świecą. I to będzie tyle tak naprawdę. Wytuszuję rzęsy, nałożę pomadkę na usta, bronzer, no i troszkę brwi podkreślę, bo mam na nich hennę, ale jak widzicie, z tej strony mniej złapała niż z tej, więc troszkę to kredką wyrównam i to też tą Tą nową, którą Wam ostatnio pokazywałam, z Alterra. No i będę gotowa. Dobra, ja już przyspieszam mój makijaż, a my widzimy się już później. Ale ja mam miejsce w plecaku. Albo przewiążę sobie na biodra. Prawda, Łucja?
No, a wziąłeś mi pytanie?
Tak. Wzięłam. W plecaku jest.
Mama, tu się wpa.
No to leć zajrzeć tam. Jesteśmy, zobaczcie, pierwsze zwierzątka. Wjechaliśmy dopiero na parking, jeszcze nie zaczęliśmy przygody. Tam się będziemy wchodzić zaraz. Ale patrzcie tu. Jaki piękny wielbłąd. Koniki też są, ale jaki tam piękny. Jestem tu. Leży i patrzy na nas. Jesteśmy na miejscu. Powiem Wam, że mapę, jaką dostałam, to jest po prostu tak ogromna. Pani powiedziała, że tutaj ja mówiłam 5 godzin dnia, dzień to jest mało, żeby to wszystko przejść. Bo jest tutaj po stronie niemieckiej, potem przechodzi się przez Nysę na stronę polską i tu i tam się dzieje. Tu jest oczywiście więcej tego niż po stronie polskiej, ale jest zresztą, zaraz Wam pokażę. Czekajcie, obrócę kamerę. Widzicie tą mapę? To wszystko, co Wam w tej chwili pokazuję, to jest po stronie niemieckiej, a to jest strona polska i wszystko się łączy właśnie takim przejściem. Trzeba podejść do pewnego punktu, odebrać opaskę na rękę i przejść na tą polską właśnie stronę. O, tak wygląda całość. Dlatego się nie dziwię, że ludzie wykupują domki tu na drzewach i nocują, żeby to wszystko zobaczyć, bo naprawdę trzeba masę czasu. Ale mam nadzieję, że chociaż część uda nam się zobaczyć.
Gdzie Łucja?
Wlazła tam, o. Tak.
Ci się utrasą?
No trzymaj się, siadaj. Uwaga. Pyk.
Ej, no papa!
Super, nie?
Mamo, już wiem, jak wejść!
Dziękuję. Powiem Wam, że jakiś czas temu podejrzewałam u siebie klaustrofobię, a teraz jestem na 100% przekonana, że z wiekiem się jej po prostu dorobiłam, bo nie jestem w stanie być w żadnych tunelach takich, gdzie nie widzę wyjścia, ja się duszę po prostu. Prawie się nie udusiłam z dziećmi i z mężem, wlazłam w takie coś. I teraz kolejny taki spotkaliśmy i oni poszli, a ja postanowiłam po prostu usiąść na nich, poczekać, bo brakuje mi powietrza, czuję, że się zaraz uduszę po prostu i dostaję paniki takiej, wiecie, ataku paniki dosłownie. I do tej pory się uspokajam po tym pierwszym przejściu i mówię, o nie, absolutnie to nie dla mnie, mogę się wspinać, być mega wysoko, natomiast takie wciskanie się gdzieś i bez tej możliwości wyjścia jest to dla mnie w ogóle przerażające, a śmiać mi się trochę chce, bo po labiryntach w ogóle w tym, wiecie, Kłodzko, Kudawa, te okolice, właśnie w Kłodzku były te labirynty, to ja wszędzie tam chodziłam, wszędzie się wczołgiwałam z tymi latarkami na głowie i dawałam rady spokojnie i to było... No już Ignacy przecież był na świecie, a teraz po prostu panika ze mnie taka się zrobiła, że Matko Święta. No ale dobra, nie o tym, słuchajcie, urodziny mega na razie przebiegają, bardzo, bardzo nam się tutaj podoba i faktycznie dzień to mało, żeby to wszystko przejść, zdecydowanie za mało. My już omijamy niektóre atrakcje, bo wydaje nam się coś atrakcyjniejsze, więc jeszcze raz na pewno tutaj przyjedziemy. A druga kwestia jest taka, że jest mega fajna pogoda na takie chodzenie, bo nie ma w ogóle upału, jest tak przyjemnie, jest co oddychać, czym oddychać i dziedziuś malutki idzie i mnie rozprasza. No i po prostu fajnie, że taka pogoda się trafiła. Wczoraj były takie upały, że było fajnie, ale właśnie spędzać czas troszkę w altance, troszkę na podwórku. A dzisiaj jest cudownie na chodzenie. O, leci moja familia. Idziemy dalej zwiedzać. Fajnie było? Dobra.
Możesz tam wejść.
Możesz się na fioletową wspiąć. Zobacz, tam są schodki na fioletową.
Zjedź.
I zjechać.
Zjedź z tej.
No jedź.
Zjeżdżaj, córcia. Dobra. Dobra robota, Łucja. No dawaj. Czekajcie, opuszczam rodzinę, bo zobaczyłam tutaj zwierzątka z drewna. Idę je nagrać. Zaraz przyjdę. Jak tu ładnie. Wielka dolina. No dobra. <laughs> Pokazałam co nieco, wracam do rodziny. Pięknie, Ignacy. Cześć, Łucja.
Ale to strasznie, mamo.
Strasznie.
Jest, fajnie widzę. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
Ile to się z 10 minutek idzie?
Ale tędy. Tak. Tędy i tam. Hej, słuchajcie. Godzina po 17 jakoś. Słoneczko na dworze wyszło już tak na mega. Było cudnie, ale co mogę Wam więcej powiedzieć? Serdecznie na pewno polecam, jeżeli ktoś jest z okolicy albo chce wybrać się na dalszą wycieczkę. To miejsce, ja Wam zostawię konkretne dane pod spodem w opisie. Co to jest za miejsce, jak się dokładnie nazywa, gdzie się znajduje. Tak jak mówię, my jak przejechaliśmy po niemieckiej stronie teraz jechaliśmy, nie jechaliśmy przez Polskę, tak też można, tylko jechaliśmy przez Niemcy. Droga była fenomenalna, naprawdę przecina się autostradę szybciutko, prosta droga, bardzo ładna, urokliwa, taka pełno wiatraków, zieleni. Zresztą może coś tam nagrałam, jakiś uryweczek. Więc naprawdę serdecznie polecamy. Można skorzystać też z akcji takiej, z której my skorzystaliśmy, która się nazywa Bilety dla Polski i nie kupować tam biletów, które wychodzą drożej, tylko kupić właśnie u nas w Polsce. My kupiliśmy w Centrum Rekreacyjno-Turystycznym u nas w Radomierzycach, natomiast można kupić też w Zgorzelcu, w Łosiu. Nie wiem, czy jeszcze w innych miejscach, ale warto poczytać po prostu. I zapłaciliśmy za bilet To było jakieś tam przeliczenie w euro. Liczą po prostu na dany dzień, nie można płacić euro niestety, tylko w złotówkach. 30 zł i 20 groszy wyszedł bilet naszych dzieci, po tyle jakby na osobę. Natomiast nasze dla dorosłych 38 zł. Więc uważam, że w naszych czasach jest to jedna z tańszych atrakcji. A taka, ekspres się wyłącza, a taka, z której naprawdę korzystacie, korzystacie i nogi odpadają. Ja zrobiłam 13 tysięcy kroków tam, w tamtym miejscu. Uważam, że to bardzo dużo jak na samo jakby jedną tą rozrywkę, która była. I jesteśmy wykończeni. Dzieci, słuchajcie, leżą. Mąż mój poszedł jeszcze coś tam zrobić, bo ma swoje obowiązki, natomiast dzieciaki leżą padnięte, tak jak ja właśnie w tej chwili. Sorki, musiałam przerwać, że telefon mi dzwonił. No i słuchajcie, uważam, że to jedna z tańszych rozrywek po pierwsze i po drugie naprawdę zajmująca cały dzień i po trzecie to, że bawią się i fajnie dorośli i dzieci. Na miejscu są trzy, z tego co my widzieliśmy, trzy restauracje tego typu, że możecie zjeść bigos, pyszne pierogi, ale napić się też jakiegoś fajnego szejka waniliowego, mango, czy jakiegoś tam mlecznego z gruszką, czekoladowe, waniliowe lody można zjeść. I to są rzeczy, z których my korzystaliśmy. Mąż wziął sobie szejka, ja wzięłam sobie kawę mrożoną, czyli taką kawę z toną lodów. I moje dzieciaki wzięły sobie po prostu lody, takie wiecie, włoskie czy jakieś tam kręcone. I w sumie głodni nie byliśmy, ale nasza wycieczka nie skończyła się tym, tylko na tym jedzeniu, ale o tym zaraz. Miejsce jest fenomenalne, bo możecie sobie tam wziąć nocleg, zanocować w tych domkach na drzewie, czy kemping postawić, czy namiot rozbić, bo są też do tego typu miejsca przygotowane. Macie tam huśtawki, przejścia pod ziemią, przejścia po drzewach, słuchajcie, między jednym drzewem a drugim. Zobaczyć troszkę zwierząt, popłynąć łódką. Naprawdę jest masa rzeczy, które można zrobić, kiedy pada i kiedy nie pada, bo są miejsca typowo zadaszone, że gdy jest deszcz, jest co robić, ale są miejsca takie, że można się pluskać w wodzie i pod fontannami, natryskami przeróżnymi stać, więc w upały też fantastycznie. Naprawdę bardzo fajne miejsce, dużo chodzenia, dużo zabawy, co kilka metrów macie jakąś fajną kolejną rozrywkę i mówię i dla dorosłych, i dla dzieci. Wszędzie dorosły człowiek się zmieści, do każdej rury się zmieści, w każdy tunel wejdzie, oczywiście jeżeli się nie boi tak jak ja, ale wejdzie. Mój mąż wszędzie wchodził razem z dziećmi, wszędzie się wciskał i dał radę, więc spokojnie dacie radę. No i co jeszcze chciałam powiedzieć, naprawdę było fenomenalnie, ale wróciliśmy wykończeni. Byliśmy już na otwarcie, czyli na tą godzinę 10 do 16. Podjechaliśmy jeszcze, słuchajcie, ja już po drodze zamawiałam, bo mój mąż mówi, to twoje urodziny, ty decyduj, co jemy. No i wiem, że mogłam zdecydować się na sushi, na jakąś knajpę. Po pierwsze, knajpa i siedzenie w niej odpadało, bo byliśmy wykończeni, nie chciało mi się jeszcze pięknie wyglądać w restauracji. Nie jedliśmy tam na miejscu, bo zainteresowany nikt nie był pierogami, bigosami i tego typu jedzeniem. I pojechaliśmy na przepyszną pizzę. W Zgorzelcu jest taka fajna knajpa. Akurat byliśmy i właściciele powiedzieli, że są tu ostatni dzień, przenoszą się. Jeżeli jesteście ze Zgorzelca, to przenoszą się w to miejsce, gdzie była dawna La Gondola.
To jest chyba ulica Warszawska, tak mi się wydaje, ale chyba, nie jestem pewna, albo Armii Krajowej, chyba Warszawska. Dobra, mniejsza o to. La Gondola tam była, to teraz będzie Azalia. Azalia właśnie prowadzi to małżeństwo z Ukrainy. Pizza jest fenomenalna, my już od jakiegoś czasu, jeżeli mamy jeść pizzę, to tam. Od jakiegoś czasu, raz, dwa razy w roku jemy pizzę tak naprawdę z pizzerii, ale jest po prostu przepyszna. I wzięliśmy ogromne dwie pizze, takie olbrzymie, po 85 zł za sztukę, ale naprawdę to są pizze nie do przejedzenia na jedną rodzinę. Obdarowaliśmy wszystkich po drodze, rodzinę, jeszcze moja teściowa dzisiaj skorzystała, więc jeszcze nam tej pizzy zostanie na 100%. Ja tak naprawdę dopiero usiądę i ją jeść, bo wpadłam, postanowiłam się umyć najpierw głowę, umyć. Zobaczcie w ogóle, jaki mam wielki odrost już. I no i nie farbuję, na razie się trzymam, może mi się uda. I teraz już tylko odpoczynek. Odpoczynek, jedzenie, fajny film, naprawdę dzień pełen wrażeń, mega godny polecenia. A Wy co? Dziękuję Wam. A Wy co? A co ja Wam chcę powiedzieć? To trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam ochotę nagrać ulubieńców, powiem Wam, których nie nagrywam od bardzo dawna, bo mam masę kosmetyków, które teraz cudownie mi się sprawdzają, masę produktów, które fenomenalnie działają i naprawdę na przykład żel do twarzy, który kupiłam po raz trzeci, no to musi być coś w tym, że jest genialny, skoro wiecie, sama go znowu kupuję. Nie kupuję nowe, coś nie chcę testować, tylko do tego wracam. Jest kilka takich produktów i pomyślałam, że właśnie takich ulubieńców bym nagrała, bo teraz wykończyłam dwa opakowania właśnie różnych produktów i stwierdziłam, matko, jakie one były super, muszę powiedzieć. A potem pomyślałam, nie, nie mów z tym zużytym opakowaniem, tylko powiedz właśnie w konkretnym filmie o tych ulubieńcach, naprawdę trochę ich mam. Zaczynając od tuszu do rzęs, odżywka do włosów, fenomenalną, żel właśnie do mycia twarzy, SPF kremy, płatki pod oczy, maski ostatnio, jakie mnie zachwyciły, po prostu do twarzy fenomenalne. Więc no myślę, że trochę tych produktów się zbierze. Perfumy, zapach, zapach, właśnie cudowny zapach za grosze. I myślę, że miałabym o czym gadać. Dobra, ale na dziś to tyle. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Ja odpoczywam. Pa!